Kolejny krótki filmik z update'em, co tam się dzieje w naszym sklepie. Kilka rzeczy dorzuciłem, kilka rzeczy dorzucam cały czas, wyceniam. Tu może dokładniej pokażę z bliska, jak to wszystko wygląda. Okej. Dokładam cały czas coś nowego i cały czas coś się fajnego dzieje. Wpada całych kilka ludzi dziennie, ale tak jak mówię, jeszcze nie robiłem reklamy. Prąd nam podłączyli w końcu. Musiałem tu zainstalować kilka rzeczy ciekawych. No to zaraz muszę wycenić jeszcze. Dorzucić parę nowych rzeczy, ale na bieżąco będziemy informować, prawda, co i jak. Cały czas dochodzą jakieś nowe ciuszki. Tutaj nowy zakup. Co prawda nie do końca mi tu pasuje, ale jest taki vintage'owo-stylowy, więc stwierdziłem, że go tutaj wstawię. Kosztował mnie dziesięć funtów. Na razie nie na sprzedaż. I tutaj cała masa różnych różności. Moja żona stwierdziła, że ja to potrafię zrobić tak, że rzucę po prostu rzeczy niepasujące do siebie, które nagle w pewnym momencie zaczynają pasować. A ona by od linijki zrobiła. Jakby nie było, jesteśmy w całkiem dobrym punkcie. I yy, w zeszłym tygodniu sprzedaż jedna zapłaciła za zeszłotygodniowy czynsz, więc na razie jestem dobrej myśli. Yy, tak jak mówię, daję miesiąc. Jeszcze nie zacząłem reklam żadnych robić w, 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 w mediach, więc zobaczymy, jak to zrobię. Co będzie. Tutaj ciekawostka, dwie czapki kupiłem od pana. Chyba po trzy funty za nie dałem. One chodzą po dwa, piętnaście plus osiemnaście wysyłka ze Stanów. Mind the step, people. Na razie.